Prezydencie, Panie i Panowie Radni, Szanowni Goście. Chciałbym Państwu zwrócić uwagę na pewne tematy i jednocześnie poprosić, jeżeli będzie taka wola, na poparcie tych poprawek, które tutaj zademonstruję. Nie jest ich wiele. Pierwszą rzeczą to jest sprawa Muzeum Fotografii. Proszę Panią, to muzeum od pewnego czasu boryka się z bardzo dużymi kłopotami. Ja już pomijam sprawy lokalowe, ale również jeżeli chodzi o finanse, również wiem, że mają przygotowane kilka projektów ministerialnych, które wymagają wkładu finansowego. Jeżeli ten wkład po prostu nie zostanie przez nich wpłacony, po prostu te programy nie zostaną uruchomione. To jest poprawka 184. Następną sprawą, którą bym również prosił, to jest sprawa dotycząca, proszę Państwa, tutaj honorowego obywatela miasta Krakowa, pan świętej pamięci pana Nowosielskiego. Proszę Państwa, w kościele pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny znajduje się ikonografia Nowosielskiego. Jest to wszystko zrobione oczywiście na drewnie. Nie ma o ile jest zabezpieczenie napadowe, zresztą sponsorowane przez prywatną osobę, o tyle sprawa instalacji przeciwpożarowej, czyli PPOŻ, i to nieduża kwota, rząd niecałych 20 tysięcy, byłaby tym zabezpieczeniem, żeby tak ważne oczywiście wpisane do rejestru zabytków ta ikonografia była po prostu zabezpieczona. Również myślę, że remont klubu, budynku klubowego Klepardi tutaj też wymaga pewnych działań, żeby nie następowała dalsza degradacja i żebyśmy za rok czy za ten nie płacili po prostu więcej. Pozostałe sprawy pozostawiam do decyzji Państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.